Widzowie, część, dru- część druga, część druga, bo się przypadkowo wyłączył, <laughs> nieważne.
Napiszcie, czy już wiecie.
Dobra, no to część druga, tak, nieważne.
A, floor flip, pa, pa, pa.
Floor flip.
Natan gra w ogóle z nami.
Ej, bo, boty, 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 boty są, dobra.
Święty Mikołaj był ten.
<laughs> Święty Mikołaj. Typowy Natan. Święty Mikołaj. <laughs>
Natan, jak się zarabia?
Dobra. Hop, hop.
O kur...
Typowy Natan, który się dziwi, że zrobił trika.
Natan spadł. Natan spadł.
Serio?
Po co on?
Wow!
Nie!
<laughs> Typowy Natan się drze.
No nie, ja mnie to spycha, kurde.
Kurde! Spychają go kurczaki. Kurczaki go spychają.
Może to przejdę jakoś. Bo przede mną to nie mam botów.
Wow.
Oby nas...
Święty Mikołaj! Siema! Co tam porabiasz? Wódeczkę pijesz?
Jestem?
Dobra, ja już przechodzę.
Ej, ja spadłem.
Serio?
Dobra.
X D.
Dobra, ja przeszłem jakoś.
Ile botów, jaka armia? Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden musi tam przejść.
No święty potem.
Armia Putina.
No szczęście, rabuś wygrał.
No, typowy Natan. A, wygra Rabuś!
O Yeti, Yeti.
<laughs> Yeti, Yeti, bo jest zima, święty Mikołaj da ci prezent.
Yeti kotlety. Ej, Yeti kotlety.
Zima, zima, święty prezent.
Yeti kotlety.
Yetowe kotlety.
Bodbasz, bodbisz,
Strana.
Let's go.
bodbasz.
Strana.
Szkoda, że nie na finał, to bym to pewnie wygrał.
Ja spróbuję tego na hydrancie.
Hop, hop, kurde. Hop, hop.
O kurde.
Czy tu się da w ogóle wejść?
On jest niemożliwy.
Ej, właśnie!
C.
Ej, bo była aktualizacja i teraz właśnie może już nie być tak. Ej, właśnie.
Oby tego nie usunęli.
Nie, oni to sto procent musieli usunąć. Nie da się już wejść. A z łatwizną tam wchodziłam.
Wow.
O! Ale essa! Chłopie, jak szybko! Dopiero jedna czerwona biedronka była. A tyle niebieskich. Chyba dwie żółte były, trzy może.
Mi... Natan odpadł.
Serio?
Odpadł. No.
A ja kurde, trzy biedronki, trzy
Chłopie!
O.
biedronki na mnie leciały.
O! Ej, widzowie!
Michał to wy.
Widzowie, jak to wygram, zostawiacie lajka pod tym filmem. Dla wszystkich.
A jak ja...
Dawaj, Michał!
Au!
No nie no!
Ej, widzowie, dobra.
Michał, dawaj.
Widzowie, pokażę wam teraz trika, dobra? Patrzcie. To chyba każdy zna.
Ej, Michał, ja też chcę widzom pokazać.
Hop, hop, hop.
Michał, każdy o tym wie.
No każdy, ale niektórzy mogą nie wiedzieć.
Ale, a Michał...
Przynajmniej nie, mogą nie wiedzieć, jak się to robi.
A Michał, umiesz skoczyć z tej zjeżdżalni tam w takiej... Yy... O Michał, tam gdzie już jesteś, umiesz tak skoczyć?
Zrób trudnego, a zrób tego trudnego trika, bo ja tego zrobiłem.
Wiem!
No nie.
No tak, tak, tak. I, i jeszcze prze, przez to przeleć. No to to ma być.
Kurde. <laughs> Nic.
No nie, ja to przegram.
Ej, tu jest bot.
Ja jestem za...
Prawie wygrał. Bot prawie wygrał. Bot prawie.
Eee! Eee! Dobra, wygrałam.
Szkoda.
Więc widzowie, jak wcześniej mówiłem, zostawiacie lajka dla wszystkich pod tym filmem.
Nie.
Musicie, musicie to zrobić.
Nie, nie zostawiajcie, nie zostawiajcie.
Nie, zostawiajcie.
Nie zostawiajcie.
Właśnie zostawiajcie. Oliwier, jak się twój kanał nazywa? To widzowie może będą też na twój kanał wpadać.
Yy, nie wbijam na pewno. Na pięć lajków jak tu będzie, to powiem.
<laughs> Ok, więc widzowie, zostawcie pięć lajków jeszcze.
Nie, dziesięć musi być. dziesięć i powiem.
<laughs>
Nie, stop, stop.
Tak, sto lajków, na pewno mam sto widzów, wiesz, na pewno sto subskrypcji mam.
No nawet.
Dopiero mam piętnaście albo czternaście, nie wiem. Chyba czternaście, ostatnia, ostatnio jak sprawdzałem, było czternaście.
Ja mam...
No to piętnaście.
Ja bym chciał na półfinał na, na jak...
A to jest półfinał?
Tylko rąk.
Nie.
Patrzcie widzowie, na pierwszej części, jak mówiłem, to jest na szesnaście osób.
Chciałbym.
To co nie? Były, były te kury, o tych kurach mówiłem i one są prawie na wszystkich mapach.
Jakie?
No.
Na wszystkich może nie, nie? Nie ma jej...
Łoho! Aj, prawie przeżyłem to. No, dobra, kurę ominąłem.
Tego to mnie nie biją, one mnie biją. Ała!
<laughs> Kury, kury.
No, no.
Ej, kury to...
Nie mówisz, że to kury.
Ej, kury tolerują Natana. Kury tolerują Natana.
To są indyjki naprawdę.
Ej, kurde, ciągle to są! One się tepają! Tepała się jednego mnie! Idź ode mnie, proszę! Nie, nie,
One ci stepają.
Kurde.
jak nie, nie pójdziesz ode mnie, to ja cię zjem.
No kurde.
Nie, nie!
<laughs> Przeżyłem. Ej, ej, ej. Ej, ej, eś. Patrzcie widzowie, co się ze mną stało.
A jestem na S I mi się...
Natan, wypchnij mnie. <laughs> Aksiu jeden. <laughs>
Dobra, dawaj, bo to się nie chce. Czasu nie mam na dzisiaj.
Czasu nie masz.
Czasu nie mam na Natana.
Nie mam czasu na wakacje.
Nie mam czasu na tak.
Nadeszła pora pozbyć się Karola.
Michał przegrał!
Karol Nawora, wór do.
Michał przegrał!
Sam przegrałeś, Michał wygrał.
No właśnie, wygrałem, panie Natanie. Szatan! <laughs> O!
Bombardier.
Ej, czy to jest na finał? Nie, to nie jest na finał. Na półfinał!
Jezus Maria.
Let's go! Ej, teraz Block Dash na finał, co nie?
Ja wiem, gdzie będę.
Muszę się patrzeć na ekran.
Ja próbuję... Ja popycham bom...
Kurde. Ej, muszę utrzymać równowagę.
Ej, popycham Natana.
O! Bomby tu są.
O!
Kurde.
Ej, dobra, bomba, bomba.
O!
Atomówka! Żyjemy!
Putin
Oby teraz był Block Dash albo Laser Tracer. <laughs> Tu, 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 tu.
Albo... Nie. Los Los.
Nie! No.
Nie.
Natan wygra albo Michał. Pewnie Michał.
A to...
Michał.
No na pewno ja. No jeszcze kurde nie wcisnę.
Ale nie. Ale widziałeś to, Oli? On mi podskoczył.
No. W sensie nie mogłem iść.
No nie, Natan, daj mi wina. <laughs> Albo coś.
Ej, ja walczę z Natanem. Jestem na prowadzeniu.
Natan, ej dobra, żeby Michał wygrał. Tylko to proszę. Tata nie opuszczał tego dziecka.
<laughs> Szatanie opuściło tego dziecko.
Ja tu trików na tym jungle line.
Jest.
Dobra.
Jest.
A to chcę.
Wygrałem. Wygrałem.
Aj.
A, to wygra, a Michał.
<laughs> Wygrałem. No. Więc widzowie, powtarzam jeszcze raz, zostawcie subskrypcję. Wpadajcie na Oliwiera kanał, jak będzie pięć subs... Jak będzie pięć lajków pod tym filmem, Oliwier wam powie jego kanał. Ponowne... Ja mam ponowne łączenie.
cztery, pięć, pięć.
Kurde.
Aha, dobra.
Dobra, kod grupy. Mam stworzyć czy wy?
Ja stworz, ja stworz, ja stworz.
Dobra, to ja wpiszę.
trzy, jeden, cztery.
trzy, jeden, cztery.
trzy, cztery.
<laughs> trzy, cztery. No kurde! O. Dobra. Natan jest. I Natan, mówię ci, zmień ten nick, jak będziesz miał...
Oni mnie wywalił.
<laughs> Ale Natan dołączył, bo było trzy osoby przed chwilą. Nat...
No wiem.
No co?
Natan, dołączyłeś, bo wiem.
A to on że
Ej, na taka, na, ej, ja na to na takiego słyszę.
Zobaczycie, że do ciebie.
No nie! No to się znowu.
Natan typowa padaczka. <laughs>
Mam to.
Padaczka!
Mam do kibla.
O, o, cynamon do kibla. Canon slip. Cynamon do kibla.
No jak nie, no jak on jest, no proszę was.
Gdzieś?
Iś, iś, iś,
Jak na to może?
<laughs> Aaaa!
Michał, co to było?
Nie wiem! Kupsko! Weszło mi w dupsko.
Kupsko wyszło mi kupsko. Ej, ja przegram, wiecie?
Iś, iś, ja wiedziałem. E, za to widzowie patrzcie. Można tędy wejść, wiecie? No w sumie każdy wie.
A to kurde!
Już. Nie! Ej, ja spadłem.
Nie, proszę!
Zrespiło mnie prawie na początku. Nie przeszłem.
Nie! Po co ja triki robiłem?
Ja nie przeszłem, ja nie przeszłem, ja nie przeszłem.
Kto przeszedł? Ja też nie.
Ej, jak Natan, Natan przeszedł.
Ej, zobaczę co boty będą mieć.
Natan nie przeszedł.
Zobaczę co boty będą mieć.
Nikt nie przeszedł. Ej, cynamon do kibla jest najgorszą mapą świata.
Co będą mieli boty?
Ej, ja się nie patrzę.
O Jezu! Mają Rocket Drumbel boty.
Serio, boty na boty. X D, dobra, kod grupy podaję. Oczywiście podaję kod grupy.
Nada.
O kurde. Oczywiście podaję kod grupy. Już pan podaję.
Czemu?
jeden, cztery, pięć. <laughs> O, a Natan dołączasz? jeden, cztery, pięć.
Dalej. Graj, graj, proszę, graj, graj. Dwa, pięć.
dwa, pięć.
<laughs> Wierzę Natana. Kurde.
A ja wcisnąłem, a ja wcisnąłem, ja wcisnąłem. To jest na nagraniu, to jest na nagraniu wszystko, to jest na nagraniu. Widzowie, możecie to potwierdzić. Zostawiając lajka. <laughs>
Jak Michał mnie ratuje? O mój Boże.
O mój Boże, wzywam Boga! <laughs> No kurde, to taki ekran, o, dobra. Był zamazany, ale widzowie wszystko widzicie. O nie, dżunglę roll, dobra, dobra. Musimy dać sobie, o, ale fajny spawn. Oliwier, ty niestety nie miałeś fajnego, a nie, ty, ty, ty tu jesteś, a mi się myli z Natan.
A ja mam już siedem trzy na...
Ale na esie. <laughs> Wow! O kurde, spadłem! Ale dobra, jestem, <laughs> na razie jest dobrze jeszcze. I boty, boty co tam spadają! Nie, spadłem, spadłem, spadłem. O kurde. Mam problem.
Kurde. Ja próbuję flipka zrobić.
Au! Wow! Widzowie! Widzowie!
Michał, gdzie ty jesteś?
Siema!
Patrzę tam.
Oliwier, jak ty zobaczysz coś... Ja byłem pod kłodą, co nie? I nagle przeleciałem tak przez kłodę.
Ej, ja idę flipka jeszcze raz zrobić.
Przenikłem. Ej, przez kłodę przeleciałem i co nie? I się zrespiło. Oliwier, obejrzyj, so, obejrzyj, obejrzyj sobie to, dobra? Jak odcinek prześlę. Ty to...
Zrobiłem kolejny raz chyba.
Natan stojący.
Nie.
A nie, nie ma go.
Ej, Michał, a kiedy będzie filmik na YouTubie?
Michał,
Dzisiaj.
O kurde.
jestem...
Czekaj. Jako o... Natan, ty jesteś?
Michał, jest ten nowy skin, który mówię, że jeszcze go nie było. On już nie.
Natan... Ej, Natana nie ma, Natan nie przeszedł.
Jaki?
Natan nie przeszedł.
Nie przyszedł?
Nie, nie przeszedł.
Ej, ale go nie ma w grze nawet.
Tyry, tyry, ty.
Trzy.
Jest jeden inny gracz z nami, jakiś Alina Pro chyba.
O nie, piłka.
No nie.
Ej, obyśmy byli razem.
O, no nie można.
Nie, nie będziemy.
Niebiescy.
Żółci.
O, wiedziałem.
Kurde. No nie gadaj, strzeliłem wam. Chłopie, strzeliłem wam.
No i... Dobra, no to dwa.
<laughs> Ja pierniczę.
No drugi naprawdę.
No chroni ktoś tu bramki. Chroni ktoś tu bramki. Oj, kamera spadła, widzowie, poczekajcie.
Nie to. Boty.
Dobra, widzowie, szybko wam poprawiłem. Wow, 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 wow.
Dobra.
Dobra, poczekajcie. O, chyba teraz widzicie. Wow, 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 wow.
Nie, bociki, bociki.
Nie, niech ktoś chroni tam bramki, no.
Nie ma.
Rany boskie.
No serio, no.
Z tymi botami. Życie z tymi boda- botami. To jest przekleństwo. E! No strzeliliście nam gola drugiego!
Alina Dobrze!
Wcale, że nie jest dobrze!
Nie, strzelicie nam, strzelicie.
Widzowie. Nie!
Dobra.
Wow, dobra, nie! Ty to wygrasz!
No to dobrze. Ty raz wygrałeś i ja raz.
Ale ja nagrywam odcinek.
Kurde, kurde, idzie jeden raz.
To co ja widzom pokażę, jak ty grasz, czy kto?
Dobra, strzelili.
Dobrze, strzelajcie. No nie!
Dobra, macie jednego już, tak?
Dobrze.
Już u nas. Jed... Dobra, strzeliłem kolejnego. Czwarty.
Iś! Nie! No obronili twoi! Boty! Boty!
Dobrze.
Cześć, że u ciebie boty obronili?
Dobrze.
Ej, ty masz chyba jakiś...
No to dobrze.
Nie, niedobrze.
Proszę nie. Nie.
No i przegrano.
No. Jest, jest, jest.
Dobra, widzowie, gramy rundę. <laughs> Wezmę. Natan, wchodzisz na grupę moją?
Aj, poczekajcie na mnie, że...
A nie.
Nie, nie poczekamy.
Ale jesteś.
Ty też jesteś.
Czemu?
Ty też taki jesteś. Natan, podawać ci...
Ja na was czekam.
trzy, cztery, jeden.
Ej, jak,
Jak Michał?
trzy, cztery, jeden.
trzy, cztery, jeden.
cztery, osiem.
a jak nie poczekacie na mnie, to wywalam Natana z grupy i ciebie. I dodaję samego swojego.
<laughs> A my stworzymy sobie samą grupę.
Michał, po, po co wyładować?
No weźcie na mnie, poczekajcie.
Michał, po co Michał?
Weź.
trzy, trzy, cztery, jeden.
No Natan, wchodzisz na tą grupę.
Ale trzy, cztery, jeden mało, Michał.
cztery, osiem.
No czekajcie. Ej, ja już jestem na mecie praktycznie. Bo ja mam kosmos. Poczekajcie, ja już jestem praktycznie na mecie. I mam na środku. Dobra, i wygrałem.
<laughs>
Ej, a nagrywa się?
No a jak myślisz? Że się nie nagrywa?
Aha, no.
Na, nagrywa się, jak Natana ciągle wyrzucam z grupy.
Ej, poczekajcie, bo ja mam chyba emotkę dobrą.
Ja nagrywam, jak Natana wyrzucam z grupy ciągle.
Jaki koz... Czekaj, ja sobie tak.
Trzy, cztery, no.
Graj, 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 graj.
Nie, nie, poczekaj, jeszcze nie gram.
No teraz graj.
Prosy znowuż, dobra. Natan jest.
Jak to wybrał?
Natan jest jakby co. Proszę, Tajfal teraz.
Nie.
O, nawet może być, Paint Splash. No!
Ile tych indyków czy kurczaków już tam nie.
Tak, kurczaki! Wiesz, jakie są kurczaki? Ja w sumie mówiłem kury, no to w sumie kury, kura to kurczak. No kurde, ile was tu jest? Matka was więcej nie urodziła! No ile was tu jest? Nie prze...
Więcej was matka nie miała.
No nie!
<laughs> Typowy...
Nie!
No typowy Natan, no kurde! Ej, widziałem Natana, jak oberwał od kurczaka.
No te, no te kurczaki!
No kurde! Nawet trika się nie da zrobić, tak laguje.
A ile tu tych kurczaków tu jest?
Walić te głupie kurczaki zakażone.
No nie spadłem.
Wy kurczaki, wy kurczaki zakażone.
No nie.
Ja już przeszłam.
Śmiertelne.
Kto pytał, no?
No nie!
Nie!
Nie.
Uuu,
Szybko, szybko!
Wow! Wow!
Przejdę.
Nie!
Przeszłem, przeszłem. Michał. Proszę. Dobra.
Przeszłem! Przeszłem!
Dobrze. Dobrze, dobrze. A ja jestem na koniec już.
Wszystko jest dobrze, ale coś, coś się popsuło, nie mogłem teraz <laughs> gadać. Ale w końcu się naprawiło.
Dobra.
Nadeszła pora pozbyć się Karola, Karola wora i go do jeziora, taki tym, taki, a może rąbać Karola.
Ile już trwa odcinek? Trwa odcinek. Halo? Ile trwa odcinek już?
dziewiętnaście minut plus tamte minuty, co była część pierwsza, pięć, dwadzieścia cztery minuty.
Aha.
No aha. Ej, jak ja tu nie przejdę, będzie lipa. Ja jestem koło Natana.
Ja też nie przejdę. O Jezu! Won mi pomaga.
Chyba cię, Oli, widzę. No, widzę cię. I widzę Natana, jesteśmy wszyscy. My jesteśmy wszyscy tacy sami.
Natan.
To.
Natan. Ile trzymasz dzieci?
Iś! Nie! Nie! Spadłem!
No nie.
No to...
Michał, ja też. Natan, ile trzymasz dzieci w piwnicy, co?
sto piętnaście.
Zero. <laughs> No naprawdę.
Kurde, jak to jest?
Ja próbuję też wyjść.
Iś, iś. Ej, no przegrałem, przegrałem.
Kurde.
Ej, Natan, Natan sto procent wygrał.
Ja też.
On przeszedł.
Kurde, telefon mi spadł.
Nie przeszedł. Natan nie przeszedł. Dobra, to ja tworzę grupę już. Grupka. Lecimy z grupką. O kurde. Reklama z babą. Fajna reklama.
Ej, jeszcze pięć dni i koniec karnetu. Ale.
Serio? jeden, dwa, dziewięć, cztery, jeden.
To ja,
jeden, dwa, dziewięć, cztery, jeden.
ja bym kliknął zagraj.
<laughs> A ja nie.
Gra. No, dostał się.
No wiem, widziałem. Bo chciałem, żeby się dostał. Boty, boty, boty.
A kiedy... Ej, Michał, kiedy wstawisz filmik? Takie głupie pytanie.
Dzisiaj. No właśnie, bardzo głupie.
Co?
Właśnie, właśnie, bardzo głupie.
No, głupie.
Widzowie, jeszcze...
No kiedy? Dzisiaj wstawisz? Dzisiaj wstawisz, to dam lajka.
No, dzisiaj. Widzowie, trzy minuty jeszcze.
I kończymy.
No kurczaki!
Ej, widzowie, coś wam teraz powiem. Nie, część pierwszą nie wyślę, bo ona trwa chyba tylko pięć minut, no to się nie opłaca. Więc oglądajcie tylko ten filmik, w sumie jak...
Nie, to kurczaki, bo...
Widzowie, tylko ten filmik jeden będzie, dobra?
Proszę, kurczaku, no, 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 no nie, no, no kurczak.
W sumie mogłem na początku to powiedzieć. Więc jeszcze raz wam powiem! Kurde.
Kocham cię, kocham cię, kurczak.
Że z nami dzisiaj jest Oliwier i Natan. Au.
Tak.
Wszystkie kurczaki cię polują!
Kurde.
Pomocy!
Jestem nubem.
Co, co z Natanem się dzieje?
<laughs> Nie wiem, Natan dos...
O, kurczaki mnie czują!
Natan jest w patologii od dzisiaj.
No i
<laughs> Natan wpadł. Ej, widziałem takiego biednego Natana, który wpadał do wody. A w sumie do sosu czosnkowego.
chyba do, do, do kwasu paliona.
E. Wow! Chłopie, widziałeś, jak mnie podbiło, panie Natanie? Widzisz, panie, ja to pro jestem, a ty noob.
No nie. Na policję. On za co?
Aaaa!
Jako pierwszy.
A ja chciałem spać, tak, tak.
Michał, nie rób tego.
Przeszłem. A spadłem, spadłem. Było na odcinku. Było na odcinku, że spadłem. Wygra... Przeszłem?
Ja cię oglądam.
Nie no, żartuję, ja nie przeszłem. Ja na serio nie przeszłem. Mnie nie ma na becie nawet.
No.
Ja nie przeszłem.
Wcale go nie ma.
Widzowie, cicho. Ja naprawdę nie przeszłem.
No wiemy.
No kurde, spadłem! Widzowie, cicho. Ja nie mogę.
dziewięć, jedenaście osób jest na mecie.
No, ja, ja na sto procent nie przejdę. No właśnie.
Ej, piętnaście osób przeszło.
Cicho, ja przeszłem.
Dziwne. piętnaście osób przeszło.
Się.
No?
Ej.
Ciebie na tak nie zostało z Danielem.
Ej, przeszłem! Ej, widzowie, cicho. Ej, przeszłem to! E, X D.
Wow, pierwszy.
To był prank.
No nie no!
O nie! Ej, jak ty będziesz z Natanem, to się załama. O, siema, Oliwi.
O, Michał, jesteśmy razem.
No siema, siema. A chciałeś być Oliwier na odcinku. No i jesteś, widzisz? Dalej. Widzisz? Wytrwałeś do odcinka dalszego. <laughs> Natan, ty też jest...
Jak przegramy, to gra... Ej, jak my to przegramy, gramy bez Natana.
<laughs> Dobra.
Dobra?
Dobra, zgadzam się na to. Nie, idzie, idzie Natan, sto procent Natan. Ała! To był Natan! Natan mnie zrzucił. O ty dziadu!
Wiem, bo na...
No siema!
O, Natan... A ja teraz, a ja teraz Natana zrzuciłem.
Kurde, moja, naszego rzuciłem.
Dobra, zrzuciłem bota, zrzuciłem bota. Au! No kurde! Co tu się odwala?
Nie!
<laughs> Prawie...
Ej, a ja